Cześć, to ja znów Omixx LPS i to jest drugi część, że jest nowa współlokatorka, więc zaczynamy. Zejdę już lepiej na dół. Wow, Ola, ale ci urządziłaś. No, dzięki. Ale to jest pyszny ten obiadek. Czy mama nie nauczyła cię, że to jest śniadanie? Nauczyła mnie, tylko zapomniałam, bo już mieszkam u ciebie i w ogóle. Ale nieważne, lepiej jedzmy. No właśnie, nie będziemy spędzać czasu na takie głupie rozmowy. Wow, ale to jest pyszne. No wiem, dzięki. Ej, może pójdziemy do sklepu może dzisiaj, bo otworzyli chyba taki nowy sklep. Bardzo fajny jest. Wszystkimi ubraniami, które są najnowsze. Wow, to chyba będzie bardzo super. Ja idę. Okej, teraz tylko musimy tylko to zjeść. Po śniadaniu. <laughs> Czemu ty czytasz ciągle w tej książce? O, co? Ech, powiedz po prostu, czemu ciągle czytasz w tej książce? Ach, bardzo fajne, to mój pamiętnik jest. A ty tam nie możesz czytać. Ej, no weź. Wow, okej. Przeczytajmy. Nic ciekawego, i tak nie interesuje mnie za bardzo. U, jest, dzięki. Okej, idziemy do tego sklepu. Ja się przeszykowałam, a ty tylko czytasz. Okej, szybko sobie przebiorę. Tak mi się tylko wydaje. 5 minut później. Kokardka? Serio? Proszę, bez komentarzy. Teraz chodźmy.